Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X1 o oznaczeniu 18i z 2017 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, 140 koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300 Alpine White. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii LED, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, czarne relingi dachowe, wewnątrz fotele sportowe, tapicerka materiałowa i fotel z możliwością dociśnięcia boczków. Wejdźmy sobie do środka. Kierownica wielofunkcyjna z tempomatem oraz limiterem prędkości. Przebieg naszego samochodu to 65 427 km. Ponadto, tak jak Państwo widzą, ograniczenie, które mieliśmy, czyli mamy tutaj też czytanie znaków. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, podgrzewane fotele z przodu, komputer pokładowy z nawigacją, sterowany klasycznie za pomocą pokrętła iDrive lub po prostu poprzez dotyk. Samochód wyposażony jest w asystenta ostrzegającego nas przed kolizją oraz takiego, który raczej tego samego, który spowoduje, raczej będzie próbował, żeby uniknąć kolizji. Zahamuje sam. Widok zza kierownicy. Silnik benzynowy, wysoka kultura pracy i w kabinie mamy cicho. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo 12V oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Siedzenia, raczej tylna kanapa posiada możliwość regulacji w pewnym zakresie oparcia bocznego, więc fajna i przydatna funkcja. Przejdźmy sobie jeszcze do bagażnika. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW X1. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.